Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nagramy krótki update'ik. Nagrywam z ręki, ale tak tylko chciałem pokazać szybko, ponieważ padło mi oświetlenie LED. Znaczy no, LEDy mi nie padły, tylko ten transformatorek, co prąd przerabiał, to padło. Na razie nie mam, nie chce mi się w to bawić, nie mam na razie innego, to zostawiłem na samej świetlówce T8. No i może mi się nic z roślinkami nie stanie. Jak widzicie, roślinki nawet rosną, nic się im nie dzieje na razie. Tylko ten henio trochę słabo rośnie przy tym takim małym oświetleniu. Tak, to wszystkie inne ładnie rosną. I dodałem sobie, zamówiłem kiedyś jeszcze korzeń na AliExpress, taki mi przyszedł mały. No i wczoraj mi przyszedł i dzisiaj jest w akwarium. Jak widzicie, neonki sobie tutaj pływają ładnie. Anubias mi tutaj puścił nowego liścia, już taki duży jest, ten taki bardziej żółty liść to jest nowy. To poczekajcie, zrobię cięcie, nakarmię rybki i pokażę wam zaraz, jak rybki jedzą. Jak widzicie, już rzuciłem jedzonko rybkom. Rybki sobie teraz jedzą. Neonki oczywiście rzuciły się na to jedzenie. Ich to mogę chyba 5 razy dziennie karmić i będą takie głodne. Pokażę jeszcze z dalsze akwarium. To dziękuję za obejrzenie. Zostawcie lajka i suba. Na razie.